Tak, to jest ta kurwa.
Też dziwnie.
To jest ta sama kurwa.
A jak się on nazywał? Nie wiesz.
Klemosek jakoś tak. Walczę z kimś.
Ja tu też walczę. No kurwo, skąd? No nie, dostałem. Nie wiem skąd, kurwa. Ale jaki skurwysyn? Ja pierdolę, aż mi się ciepło zrobiło, ty. Pokurwiło.
Nie no pierdolę, kurwa, ten...
No nie, no ten cały czas pada, no Peter, co jest z nim? Chłopa macie, chłopa macie.
Rzeczywiście chujowy. No to jest właśnie ten, co zajebał mnie. Ani góra, ani góra, ani dół.
Jedź!
Robię go tu, kurwa, easy.
O kurwa, co?
123. Co?
Uciekł. Ten tu.
Ale między kamieniami.
Ała!
Coś za mną strzelało.
No plecy, kurwa. Tam.
Ile ich tam jest?
Nie wiem, no ja widziałem jednego, kurwa, śmiecia.
Halo, pomocy!
Spierdalaj stamtąd, kurwa.
Bij się tam.
Jak mam spierdalać, kurwa?
O, leży.
<laughs>
Leży śledź znowu, kurwa.
Napierdala do mnie, kurwa, z miecza jak mam.
Źle, źle.
On patrz w strefie.
Jak chłop we mnie napierdala.
Kinderka też leży.
Miku.
Kurwa! Nie róbcie mi tego. Auto, kurwa.
O, to jest ta kurwa, co mnie zajebała.
A to ten.
On z dwa razy mnie już zajebał. Zajebcie, kurwa.
Ale dostałem bombę. Ale dostałem bombę,
Dobrze, niech ta kurwa zdycha,
Niech
kurwa.
kurwa. Czeluścia.
spierdala, kurwa, do lobby, kurwa. Nie mam nic, kurwa, czeku. A, kurwa, był
Mańka bunkier, dobra.
Leżało tam.
tam. No ja wiem, teraz zobaczyłem, kurwa! Auto, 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 auto.
No co to kurwa, to jest ta sama kurwa co wcześniej? To spierdolę.
No ty,
Ale mnie
to jest on.
Kurwa jebana z tym skinem anime.
Auto, auto.
Auto.
To jest ta kurwa, to jest ta kurwa.
Gdzie jest?
No ucieka śmieć.
Goń to kurwa.
Tam gdzieś za tym krzakiem.
A moście, gonimy tą kurwę. Tak, to jest on, bo on ma ten sam samochód.
Kurwa śmieć.
Ale z poprzedniego meczu, czy co?
Tak, ten co trzy razy mnie zajebał.
Ta.
No i zajebał mnie.
Kurwa, jakie to jest dobre.
To jest ten sam kuresek.
O kurwa jebana.
Co wy odpierdalacie?
Ale kurwa jebana.
Mnie kurwa zajebał, a temu, a Peterowi zajebał heada od razu. Wysiadł z samochodu i walnął mu heada. Ze snajpy.
Aimbot.
I to jest ta kurwa jest przed tobą, wuja.
Peter, kurwa.
O, to on.
Ja spierdalam.
No pomóż mu!
Dwie głowy mi wyjebał, kurwa.
Wuja, dałeś radę mu! Dobrze!
Kurwo!
Kurwa.
Dziwko! Pierdolona!
On, wuja drugi raz wyjebał go do lobby.
Ale człowieku, jestem kurwa, wiesz jak jestem kurwa. Normalnie jestem taki <laughs> kurwa zadowolony, że go rozjebałem, że to jest hit.
To my go robili, wuja, kurwa, dlatego.
Tak, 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 ja wiem.
Kurwa, 0 HP, o 0 miał, 0 miał.
Ja minus 100 mu dałem.
Tak, no zer.
O, minus 200, kurwa.
Ej, to jest chyba ten sam kurwa śmieć. Taki jasny skin, kurwa.
No to weź mnie weź.
Nie wiem, na co ja się piszę.
Kinderka, kurwa.
Ej, to jest ten sam skin, kurwa.
Pierdolę, kurwa, jadę na niego. Ale ci kurwa.
Jak co, to was podniesiemy. I mnie też podniosą.
Jadę na tą kurwę jebaną.
Ale jaką? Skąd?
Zajebał mi auto!
Tam spieda, no nie gonię go, bo kurwa.
Ale kurwa ten typ, co nas tam walił z tej snajpy, to był taki sam skin jak wcześniej.
No to wiem, dlatego chciałem go zajebać, kurwa, bo on co chwilę był przy nas.
A jak się on nazywał? Nie wiesz.
Klemosek jakoś tak, kurwa, musiał zobaczyć na powtórki.
Maciuś?
Koreasek! Koreasek, to on był! Tak, to jest ta kurwa.
Też dziwnie.
To jest ta sama kurwa.
Jeszcze zobacz na Twitchu, czy nie ogląda.
Ta co wcześniej była, Koreasek. Stream Sniper, kurwa, przez 3 mecze, kurwa, nas obserwował.
Nie, do zła.
Ale mówię, teraz chciałem zobaczyć, kurwa, i ta kurwa jebana jest.
A, to jest? Gdzie jest?
No była ta kurwa z nami znowu. Że był medalion.
Tak, no to on był.
Za tą kurwę chciałem podjechać, bo on już zaczął już kurwiać, kurwa, że on co chwilę wie, gdzie my jesteśmy.
A ty masz streama?
No nie mam streama, więc kurwa nie wiem, skąd on kurwa wiedział.
O, bo ja mu dałem raporta, kurwa.
Kurwa, kurwa jebana.
Dobra.
Jakie ja mam lagi. Ej, Koreasek.
Bot cię najebał? Kurwa, wiedziałem, że ta kurwa jebana tu jest.
Też widzę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jest?
Tu jest medaliony są.
Nie mam pojęcia.
Mówiłem, że te
Lecieć czy nie?
Na górce naprzeciwko mnie.
kurwa psy jebane, nie?
Tutaj są.
Coś, no patrz, tutaj.
Skąd?
Z krzaka, kurwa, oczywiście.
Znowu Koreasek? Znowu on?
Tam.
No nie widzę, kurwa. Gdzie kurwa Koreasek?
Fura jedzie.
To jest on.
To on, to on, to on, no.
No kurwa, zapomniałem, że nie mam medalionu.
Debil, kilofuje cię tak.
Pierdalaj do lobby, kurwa jebana.
Tańcz mu, tańcz mu, tańcz mu. I sklipuj to, albo jak jesteś narcyzem.
Bocie jebany, kurwa. Nawet mnie kurwa, nawet mnie debilu kurwa nie uderzyłeś, nie? I nie zdążyłem w niego wbiec, nie?
On cię chciał kilofować jeszcze.
Co za kurwa idiota jebany. Ale to jest kurwa, ja mam bekę z tego, bo typ kurwa nie ma nic do stracenia, on jest gównem kurwa ciężkim. A my mamy dużo do stracenia, bo on jak nas zabije, to człowieku święto ziemi dla niego będzie, nie? Jebany se kurwa, nie wiem, pierdolnie w ramkę na ścianie, tą elektryczną i będzie kurwa walił konia do tego codziennie przed snem. Ja pierdolę, zabiłem go! Zabiłem go! Zabiłem prawilnego! O Jezu! O Jezu! Nawet mnie kurwa nie dotknął, nie? Jebana ciężka łajza. Ale mi wykurwił, ty! Kurwa mać.
No mówię ci, że oni mają mamuta wybuchowego.
Jebana dziwka. Ale nie, kurwa, mnie auto wysadziło.
Na kamieniu, za kamieniem jest.
Pierdolony. On się tam healuje, kurwa, kondon. No kurwa mać, ta dziwka jebana mi wali po plecach. Pokurwi mnie przecież. Pierdolony kondon jebany.
Kurwa jest. Uważaj.
Tu, dostał, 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 ucieka. Plecy masz, plecy. Bunkier rzucaj.
Za późno.
No i kurwa, oczywiście spierdoleniec.
Dobra.
Uważaj, zostałeś sam i tutaj nas dojebie.
Wypierdol, kurwa, Wyłącz tym
Na biało, na biało jest.
Ale tutaj możesz ten, tutaj możesz podnieść.
kurwą tego streama.
Wyłączam.
Zobaczymy, kurwa.